No i przepyszna zapiekana łopatka wieprzowa. Łopatkę kroję na plastry, następnie wykładam na desce, przyprawiam solą, pieprzem, tymiankiem. Przyprawy wklepuję tłuczkiem. Następnie odwracam i ponawiam czynność, czyli przyprawianie i ubijanie, po czym kroję warzywa, cebulkę, marchewkę i wykładam do naczynia żaroodpornego. Dolewam 100 ml wody i warstwa wieprzowinki, następnie znowu warstwa warzyw i znowu warstwa przyprawionej wieprzowinki. Jeszcze czosnek, zielona pietruszka i odrobina smalcu. Przykrywam, wkładam do piekarnika na 40 minut, następnie wyciągam, odkrywam i wkładam znowu na jakieś 40 minut. Po czym wyciągam, robię sos z bulionu, który się wytopił w trakcie pieczenia. Dodaję dwie łyżki mąki, blenduję i stawiam aż zawrze. I mamy przepyszną łopatkę zapiekaną. Dziękuję bardzo, rosołowyPL.